Witam Was bardzo serdecznie. Dziś kolejna część z Bliskiego Wschodu, ale zanim przejdę do sedna, chciałbym Wam tylko powiedzieć, że wiele komentarzy się pojawia pod moimi filmami czasem, zwłaszcza pod ostatnim filmem, w którym opisałem sytuację, która miała miejsce niedawno. I tam jest wiele komentarzy, że ja się nie przykładam, że to nie jest profesjonalne, że powinienem zagłębiać się do genezy konfliktu i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że to nie jest profesjonalne i wiecie, no ja czasem jak odsłuchuję sam siebie, to ja nawet głos wyłączam, bo, bo gdybym to zrobił jeszcze raz, to zrobiłbym to lepiej. Ale to wygląda tak, ja wczoraj już miałem przygotowany materiał, później dowiedziałem się, że był nalot, nalot na Syrię, więc szybko w te pędy pobiegłem, zrobiłem materiał jak najszybciej, tylko po to, żeby wam go po prostu pokazać, żeby wam przedstawić sytuację, żeby ona była na bieżąco. Ja nie mam czasu na to, żeby się przygotowywać nie wiadomo ile, tak jak inne telewizje profesjonalne, a musicie wiedzieć o tym, że na YouTubie polskim nikt o tym nie mówi. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Ponieważ filmy o tym są usuwane przez, przez reklamodawców i na tym się nie da zarabiać. I nikt tego tematu nie tyka nawet, ponieważ nie zarobi na tym ani grosza. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że ja na tym nie zarobię z reklam ani grosza. Pomijając już fakt, że ja w ogóle nie zarabiam na reklamach, ponieważ moje filmy są o takiej tematyce, że się nikomu nie podobają, ale musicie uszanować też to, zwłaszcza kieruję te słowa do tych, którzy są po prostu wiecznie niezadowoleni, że ja poświęcam swój cenny czas. To jest mój czas, który mógłbym przeznaczyć na coś innego. To, że ja czasem dostanę coś od moich widzów, jakieś wsparcie finansowe, nie oznacza, że ja mam czas, żeby od rana siedzieć tak jak inni, którzy z tego żyją, inne kanały YouTube'owe, które po prostu z tego czerpią wielkie zyski, a mimo to nie poruszają tych tematów, bo dla nich ten temat się nie opłaca. A nawiązując do tego wczorajszego filmu, zrobiłem to spontanicznie bardzo szybko, nie miałem czasu, żeby się super przygotowywać, żeby analizować, ponieważ dla mnie informacja, która jest natychmiast, jest najważniejsza. Nie ta, która będzie jutro czy pojutrze. I dlatego też proszę o uszanowanie i dziękuję tym osobom, które to rozumieją i które, i które to wspierają, to moją inicjatywę i moją działalność na temat Bliskiego Wschodu na YouTubie. Ja robię te filmy wiedząc i mając świadomość, że te filmy mi nic nie dadzą finansowo. Ja sobie z tego zdaję sprawę, ale robię to dla was, robię to po prostu tylko dlatego, żeby was uświadamiać, żeby wam pokazywać i przekazywać wiedzę i teraźniejszość. I to, że ja się czasem przejęzyczę, czy na przykład mi brak wiedzy, ja wiem o tym, ale musicie wiedzieć to, że gdybym ja się przygotował i miał na to czas, tyle czasu, ile mają inni ci, którzy na tym zarabiają, którzy mają duże pieniądze z, z reklam i z oglądalności i z widzów i tak dalej, to ja bym naprawdę robił fantastyczne filmy, tylko ja po prostu nie mam do tego warunku i też warunki techniczne. Ja nie mam takich warunków, jakie mają inni, dlatego no, staram się robić to, co mogę. Staram się naprawdę, to jest ciężka praca. W ogóle nagrywanie filmów nie jest łatwą pracą, tym bardziej jeśli ma się warunki, jakie się ma. Cały czas się rozwijam w jakiś tam sposób, ale to jest długofalowa misja. Ale to nie jest tak, że ja już dzisiaj będę robił super profesjonalne filmy i zadowalał każdego łakomczucha wiedzy, który sobie siedzi i myśli, że wszystko mu się należy, ponieważ nie jest tak, że wszystko nam się należy. Te filmy są za darmo, możecie sobie oglądać je za darmo, więc też musicie uszanować moją pracę, moją ciężką pracę, którą ja w to wkładam i to, że ja to robię spontanicznie często Nie czytam dziesięć razy, żeby się wyuczyć na pamięć, chociaż mógłbym to zrobić, ale tak jak mówię, wtedy potrzebowałbym tego czasu. Tym bardziej, że inni tego czasu mają dużo, a tego nie poruszają, ponieważ no to nie jest rentowne. To się nie opłaca. To by było chyba na tyle, dlatego mam nadzieję, że uszanujecie moją ciężką pracę, którą wkładam, zwłaszcza w ten temat. Nie jestem politologiem, jest wielu ekspertów, którzy gdzieś tam w telewizji występują, ale to są goście, którzy się tym zajmują profesjonalnie, którzy z tego żyją, którzy mają czas, żeby czytać na ten temat. Ja myślę, że moja wiedza jest naprawdę spora, jeśli chodzi o Bliski Wschód i przedstawiam wam to w naprawdę dobry sposób, pokazując wam mapy i tłumacząc co i jak, ponieważ według mnie mapy są bardzo ważne. I to by było na tyle, tak gwoli wstępu, ponieważ no to jest trochę też nieuczciwe, że ja wkładam w to pracę, a ludzie są wiecznie niezadowoleni. Ale z drugiej strony też trochę was rozumiem, tych niezadowolonych, ponieważ wy też nie wiecie, jak YouTube traktuje tego typu filmy, że czasem ich po prostu nie przepuszcza, że to jest, że to jest syzyfowa praca czasem, żeby taki film wrzucić, tym bardziej, że on jest od razu skazany na porażkę, jeśli chodzi o reklamy. Chociaż tak jak powiedziałem na wstępie, te reklamy na YouTubie na moim kanale są po prostu znikome i jedyne wsparcie to są moi widzowie, dlatego bardzo was zachęcam do tego, żeby mieć trochę dystansu do tego, co ja robię. Mam nadzieję, że w przyszłości to się zmieni i moje filmy będą jeszcze lepsze, ponieważ ja widzę te niedoskonałości, ja sobie zdaję z tego sprawę, naprawdę, ja sobie zdaję z tego sprawę, ja wiem, że one są niedoskonałe i wiem, że gdybym się przyłożył, mógłbym robić jeszcze lepiej, ale tutaj nie ma czasu na to, żeby się przykładać, ponieważ sytuacja zmienia się bardzo szybko, jak w kalejdoskopie. Dobra, to by było na tyle, zaczynamy. W ostatnim moim filmie powiedziałem, że jeśli Kurdowie wybiorą się na wojenkę zaraz przy granicy z Turcją, to wtedy ci bojownicy, którzy zostali schwytani przez Kurdów, uciekną. Bojownikami są byli członkowie państwa na I z czarną flagą, które tak sobie wojowało przez kilka lat i to Kurdowie, między innymi Kurdowie, w największej mierze dzięki nim udało się ich schwytać. Oni ich tam przetrzymują, jest ich kilkanaście tysięcy i teraz jest zagrożenie, że jeśli Kurdowie opuszczą to, ponieważ będą zmuszeni, żeby walczyć, tamci uciekną po prostu, zwyczajnie uciekną, dadzą nogę i znów to państwo literkę I się odrodzi i znowu będzie to, co było. Teraz słuchajcie uważnie. Tysiące członków tego państwa na I jest zamkniętych w obozach i więzieniach w Rożawie. Rożawa to jest ten obszar, który teraz widzicie na zdjęciu. Jest to wydzielony obszar w północno-wschodniej Syrii, także jest całkiem spory. To jest Rożawa, to jest ten, ten rejon um, Syrii. Jeżeli Kurdowie będą zajęci walką z armią turecką, to jest bardzo prawdopodobne, że terroryści mogą się uwolnić, co umożliwi odrodzenie się ISIS. Najpierw tureckie lotnictwo i artyleria zaatakowały siły kurdyjskie w północno-wschodniej Syrii. Po kilku godzinach Turcy i syryjscy rebelianci, którzy są ich sojusznikami, rozpoczęli ataki na lądzie. Ale o co się toczy gra? Wszystko zaczęło się od Donalda Trumpa, który podjął decyzję o wycofaniu amerykańskich wojsk z północno-wschodniej Syrii, czyli z tej Rożawy, to co widzicie cały czas na swoim zdjęciu. Dla Ankary była to doskonała wiadomość, wreszcie można przystąpić do ofensywy, ponieważ wiecie, no Turcy nie lubią Kurdów.
Tak w skrócie. O genezie tego konfliktu możecie sobie poczytać, to jest naprawdę bardzo długa historia. Kurdowie, jak powiedziałem we wczorajszym filmie, znajdują się na południu Turcji, na północnym wschodzie Syrii. To, co widzicie teraz na tej mapce, to jest wszystko przedstawione, dokładnie możecie sobie też popatrzeć. W Iranie i w Iraku. Prezydent Recep Erdogan atak argumentował tym, iż ma on na celu wyeliminowanie, jak to nazwał, korytarza terrorystycznego wzdłuż południowej granicy Turcji i przywrócenie pokoju w regionie. Wyjaśnił, że chodzi o wyeliminowanie zagrożeń ze strony syryjskich Kurdów z Y P G, J P G, Milicje Ludowe, Jednostki Samoobrony oraz bojowników z Państwa Islamskiego i ułatwienie powrotu do kraju syryjskich uchodźców przebywających obecnie w Turcji po utworzeniu strefy bezpieczeństwa w tym rejonie. On po prostu chce przesiedlić tych wszystkich syryjskich uchodźców za granicę i wysiedlić ich totalnie z Turcji. No, niby pomysł jako Turek okej, ponieważ broni swojego państwa, ale jest też zagrożenie takie, że Erdogan cały czas szantażuje Unię Europejską, że jeśli Unia Europejska nie zwiększy dotacji i nie będzie więcej płacić Erdoganowi, to on otworzy granicę z Europą i on wpuści nam do Europy miliony uchodźców. On nas po prostu szantażuje, a dostaje naprawdę sporą kasę, miliardy euro dostaje na to, żeby po prostu tych uchodźców tam trzymać u siebie. I on ich trzyma, ale szantażuje i cały czas mówi, że chce więcej, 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 więc jest to naprawdę niebezpieczne też dla nas, ponieważ on może tę granicę otworzyć i znowu będzie kolejny napływ uchodźców do Europy. Dla Ankary, czyli stolicy Turcji, głównym wrogiem w tym regionie są siły milicyjne J P G, czyli Milicje Ludowe, Jednostki Samoobrony, które uważa za organizację terrorystyczną będącą przedłużeniem zdelegalizowanej w Turcji separatystycznej partii pracujących Kurdystanu. Z drugiej strony jednak J P G był najważniejszym sojusznikiem U S A w walce z państwem islamskim w Syrii. Przynajmniej do niedawna. No tak, czyli oni właśnie pomagali Stanom, a wiecie o tym, że Stany po prostu zdradziły Kurdów i ich olały, zwyczajnie mówiąc. I wiecie, co powiedział ostatnio Donald Trump? Donald Trump powiedział tak, że Kurdowie nie pomogli Amerykanom podczas operacji w Normandii podczas drugiej wojny światowej. A później powiedział jeszcze drugie zdanie, poza tym lubimy Kurdów, czyli Kurdowie nam nie pomogli w czasie drugiej wojny światowej, ale my ich lubimy. I dlatego też jakby nawiązuję do tego, że oni nie muszą teraz pomagać Kurdom, ponieważ Kurdowie im nie pomogli w czasie drugiej wojny światowej. To jest po prostu parodia. I cały czas przypominam i nawiązuję do tego, że Trump zdradził Kurdów. Naprawdę zdradził ich, zostawił ich na pastwę losu. Najpierw ich dozbrajał, pomagał im i dzięki Kurdom w Syrii i nie tylko, pozbyli się tego państwa islamskiego, które znów może się odrodzić. I to jest główny temat tego filmu mojego, ponieważ jest strach przed tym, że to państwo się odrodzi.
Spodziewaliśmy się, że Turcja zaatakuje, jak tylko dostanie zielone światło od U S A. Nie rozumiemy decyzji Stanów Zjednoczonych. Ponieśliśmy wiele ofiar, powstrzymując radykałów i w Syrii, i w Iraku. Nieskromnie powiem, że świat zawdzięcza Kurdom powstrzymanie ISIS. To, co się dzieje w Syrii, będzie miało wpływ na cały region. To również nie jest bez znaczenia dla bezpieczeństwa Europy, powiedział jeden z syryjskich dygnitarzy. Zwrócił też uwagę, że ofensywa spowoduje także duży kryzys humanitarny. Wiadomo, że setki tysięcy cywili będą uciekać i szukać schronienia. W poprzednich latach w Kurdystanie irackim przyjęliśmy dwa miliony uchodźców z Syrii i z Iraku. Na pięć i pół miliona mieszkańców nadal tylko w samej Syrii jest ponad milion uchodźców. Spodziewamy się kolejnych fal i to będzie już ponad nasze siły, dodaje. Nie ukrywa też, że jest zaskoczony decyzją U S A. Jest ona niewłaściwa. Kurdowie w Syrii nie byli zagrożeniem, wręcz przeciwnie, byli zawsze zabezpieczeniem przed różnego rodzaju radykalizmu i chronili wszystkich niezależnie od przynależności religijnej i etnicznej. Byli też najwierniejszymi sojusznikami U S A i całej międzynarodowej koalicji do walki z tak zwanym państwem islamskim i oddali dziesiątki tysięcy ofiar, relacjonuje ten pan. No bo to jest prawda, po prostu no, Kurdowie ponieśli największe straty i to dzięki nim. Oni dzielnie walczyli i w Iraku, i w Syrii. Aktualna sytuacja sprzyja odrodzeniu się ISIS i innych radykalnych sił. Bo wiecie, że poza ISIS tam jest wiele tych grup radykalnych, wiele grup zbrojnych, także to nie jest tak, że to jest jedna, po prostu tam jest ich pełno. Naprawdę, multum. Doprowadzi to jeszcze do większego chaosu na całym Bliskim Wschodzie. Kalkuluje się, że w więzieniach i obozach na terenie Syrii może znajdować się nawet od jedenastu do dwunastu tysięcy niebezpiecznych bojowników ISIS, w tym dwa tysiące nie pochodzących z Syrii ani Iraku, czyli Europejczycy. Jeszcze jest jedna kwestia ważna, ponieważ kraje europejskie nie chcą tych ludzi przyjąć, a są to Europejczycy, ponieważ są to obywatele Niemiec, Holandii, Belgii, Francji, Wielkiej Brytanii i tak dalej, i tak dalej. I Europa nie chce ich przyjąć. Z jednej strony bardzo fajnie, ponieważ no, nie chcemy tutaj kilku tysięcy tych ludzi, a z drugiej strony no co oni mają zrobić? No, sytuacja jest po prostu nieprawdopodobna, ponieważ nie wiadomo, kto ma ich pilnować. Ja bym ich wszystkich wywiózł na bezludną wyspę i tam ich pilnował. Biały Dom wydał komunikat, w którym oznajmił, że Turcja jest od tej pory odpowiedzialna za bojowników ISIS znajdujących się w obszarze kalifatu pokonanego w ostatnich latach przez Stany Zjednoczone. No właśnie nie tylko przez Stany Zjednoczone, ale przez Kurdów. I widzicie, Stany Zjednoczone sobie przypisują to zwycięstwo jako ich własne, ale to nie jest prawda. Przecież oni posługiwali się Kurdami, oni ich dozbrajali, ale to Kurdowie w głównej mierze załatwili to państwo i to oni teraz sprawują władzę nad ich pilnowaniem, ale to, co dzieje się obecnie przy granicy z Turcją, doprowadzi do tego, że oni po prostu uciekną na wolność i to jest problem najważniejszy, ponieważ jest ich około dwunastu tysięcy, w tym dwa tysiące obywateli Unii Europejskiej.
Czyli teraz też będzie problem taki, że no coś z nimi trzeba zrobić. Oni, i oni prawdopodobnie będą uciekać do Unii Europejskiej albo będą zostawać tam, by stworzyć, by odrodzić to państwo islamskie. Czyli wracamy do punktu wyjścia, wracamy do tego, co miało miejsce wcześniej. Z tym, że jeszcze teraz tych uchodźców będzie jeszcze więcej. A jak się Erdogan wkurzy, to nam wpuści kilka milionów przez granicę, ponieważ uzna, że Unia Europejska niewystarczająco dużo mu za to płaci. No dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta informacja wam coś uświadomi. Głównym zagrożeniem jest to, że to państwo może się odrodzić na literę I i ci bojownicy mogą też przybyć do Europy. Generalnie sytuacja jest bardzo niebezpieczna i ja bym tutaj uważał i nie był jakimś hurra optymistą. No i przede wszystkim Stany zdradziły Kurdów. Teraz Trump pisze, że no Kurdowie mu nie pomogli w czasie drugiej wojny światowej, ale poza tym Kurdowie są fajnymi ludźmi, nie? Lubimy ich. Czyli zdradziliśmy ich, wycofaliśmy swoich żołnierzy, teraz zabieramy nasze klocki, nasze zabawki i spadamy za ocean do Stanów. Dobra, to było na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć.